Cześć, to jest podcast Dominika i Dorota Psychodietetycznie.
Przy mikrofonie Dominika Parzonka Podpowiadamy, jak odchudzać się z głową, zdrowo odżywiać i motywować każdego dnia do zmiany stylu życia.
I Dorota Szpiler. Zapraszamy. Cześć, witaj w 13. podcaście. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak rozpoznać swojego wewnętrznego sabotażystę i jak nauczyć się z nim żyć.
Wyjściowo powinnyśmy zacząć w ogóle od tego, kim jest sabotażysta, ale ja trochę to odwrócę i zapytam się Ciebie, czy często na myśl o odchudzaniu się bądź zmianie nawyków żywieniowych w Twojej głowie pojawiały się myśli w stylu nie dam rady, tyle razy już próbowałam, a efektów brak, brakuje mi motywacji, silnej woli, już jestem zmęczona dietami. To słowa Twojego wewnętrznego sabotażysty, który próbuje skutecznie przeszkodzić Ci w osiągnięciu tego, o czym Ty marzysz i na czym Ci zależy. I tak naprawdę, jeśli nie nauczysz się trochę zarządzać tym sabotażystą, może to doprowadzić do sytuacji, w której rzeczywiście zrezygnujesz, odpuścisz, no i nie podejmiesz się wyzwania. Ale mam dla Ciebie też dobrą wiadomość, bo kiedy nauczysz się z nim pracować, już tak skutecznie nie będzie Ci podrzucać kłód pod nogi, bo Ty będziesz potrafiła je przeskoczyć. Bo na dobrą sprawę to musisz mieć świadomość tego, że to Ty masz wpływ na jego zachowanie i to w jakiś sposób on na Ciebie wpłynie. Tak? Możesz nim skutecznie zarządzać, ale tego trzeba się troszkę nauczyć. Więc myślę, że możemy wyjściowo w tej chwili powiedzieć, czym tak w zasadzie jest ten sabotaż.
Według słownika to jest ukryte działanie mające na celu przeszkodzenie komuś w realizacji jakiegoś planu. Czyli automatycznie sabotażysta to będzie ktoś, kto będzie przeszkadzał w naszych działaniach, tak jak powiedziałaś, rzucał kłody pod nogi, tak żeby było trudno nam osiągnąć nasz cel. Wewnętrzny sabotażysta jest częścią naszej osobowości, każdy z nas go ma. I tak naprawdę on każdego dnia ocenia, krytykuje. To są przeróżne sposoby i w przeróżny sposób te działania są podejmowane. Twój wewnętrzny sabotażysta doskonale wie, co na ciebie działa i co musi zrobić, żebyś zrezygnowała ze swojego działania, także na to potrzebujesz być wyczulona i o tym będziemy za chwilę mówić. Ale generalnie jest to taki zestaw automatycznych i nawykowych wzorców myślowych, z których każdy ma swój własny głos, przekonania i takie założenia działające po prostu na niekorzyść naszego celu.
Wspomniałaś o tym, że ten wewnętrzny sabotażysta zna cię.
A jak on cię może znać?
No bo on jest w tobie, czyli on doskonale wie, co na ciebie działa, a co na ciebie nie działa, nie?
Ale tą znajomość buduje też na podstawie trochę twojego życia i twoich doświadczeń i obserwacji ciebie, więc im więcej będzie sytuacji, w których odwołując się do na przykład tego odchudzania się, tak?
I obserwacji, tak jest.
Ilekroć ty będziesz chciała popracować nad swoją sylwetką i zrobisz to w sposób niewłaściwy trochę, tak? Czyli zakładając takie mało skuteczne strategie odchudzania się i ilekroć on będzie w stanie podrzucić ci te kłody pod nogi, ci przeszkodzić skutecznie, tym lepiej cię pozna w zakresie właśnie tego, w jaki sposób cię zablokować i żebyś ty zrezygnowała, tak, z tego twojego celu.
Czyli w sumie jeśli... Czyli tak mówiąc przykładem, jeśli ja chcę iść poćwiczyć i ten mój sabotażysta powie mi coś, nie wiem, cokolwiek, i ja go posłucham, to on się upewnia, aha, robię dobrze, także mogę to powielać następnym razem.
No. Mhm. Tak. No dokładnie.
A ilekroć ty pogadasz z nim i powiesz, nie, nie, ja wiem, że ty chcesz dla mnie dobrze, ale ja tym razem jednak pójdę pobiegać, bo ja wiem, że to jest dla mnie ważne, to on osłabia swoje działanie. To on już mówi ciszej, już tak nie krzyczy i każdorazowa sytuacja taka będzie już dużo prostsza i ten wewnętrzny sabotażysta będzie w tobie mówił po prostu delikatnie i ciszej.
Mhm. Mhm. Fajnie, że w sumie zwróciłaś uwagę na tą intensywność i sposób, w jaki on prowadzi dialog, bo najczęściej jest to taki dialog dość mocny, z góry taki podkopujący trochę ciebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No nie, że co ty sobie wymyśliłaś, przecież tak ci się nie uda schudnąć, to po co to robisz, lepiej sobie usiąść na kanapie i sobie posiedź, a tam sobie wymyśliłaś bieganie, nie?
Tak. Mhm.
5 razy w tygodniu.
Tak. Czytałam taką książkę, w której był podany przykład. Siedzisz za kierownicą i na twoim tylnym siedzeniu taki wewnętrzny sabotażysta siedzi właśnie, czyli taki człowiek bez rąk i nóg.
Mhm.
On ma tylko buzię i może krzyczeć.
Mhm.
I stoisz na czerwonym świetle i ten wewnętrzny sabotażysta krzyczy do ciebie: jedź na tym czerwonym świetle, jedź, to jest dobre, będziesz szybciej i tak dalej, nie?
Mhm.
I tak naprawdę to od ciebie zależy, czy ty go posłuchasz i pojedziesz, czy jednak będziesz stała na tym czerwonym świetle. Czyli wewnętrzny sabotażysta może tylko do ciebie krzyczeć, a od ciebie zależy, czy ty to zrealizujesz, czy ty tego nie zrealizujesz.
W jakiej tak. No i poniekąd ja o tym powiedziałam na samym początku, że to jest ta zaleta, że my mamy wpływ na to, jak my zadziałamy.
Mhm.
Ale ważne jest to, bo my cały czas mówimy trochę o tym wewnętrznym sabotażyście, żeby zwrócić uwagę też na to, że istnieje taki zewnętrzny sabotażysta i tym zewnętrznym sabotażystą mogą być ludzie z twojego najbliższego otoczenia.
Mhm.
To może być twój mąż, twoja mama, twój tato, twoja siostra, brat, tak, twoja przyjaciółka.
Mhm.
Czyli to są osoby, których nie podejrzewałabyś, że mogą zadziałać jako Właśnie taki sabotażysta, bo im może nie podobać się Twoje działanie po prostu, Twoje cele, które Ty chcesz osiągnąć i no, skutecznie będą próbowali Ci przeszkodzić po to, żebyś no, ich po prostu nie osiągnęła, no nie?
Tak.
Przykład, powiedzmy, żona podchodzi do męża i mówi: słuchaj, umówiłam się do dietetyka, bo chciałabym trochę schudnąć, no nie?
Mhm.
No to mąż, jako ten sabotażysta, tak, wchodząc w rolę sabotażysty, może powiedzieć: a ty sobie wymyśliłaś kolejną dietę, przecież już miałaś 5 diet i żadna ci nie pomogła.
Mhm.
Po cholerę ci następna.
Mhm. Albo może powiedzieć, no przecież ty mi się podobasz taka, jaka jesteś, nie chudnij, nie?
No nie? O, dokładnie.
No może tak być, że ty mu się podobasz taka, jaka jesteś, ale też ważne jest to, jak ty się z tym czujesz, nie?
Mhm. Dokładnie.
Także dwie strony powinny się tutaj dotrzeć.
No, więc z jednej strony warto, żebyś miała świadomość tego, że jest ten wewnętrzny głos, który może ci przeszkadzać, ale jest też ten świat zewnętrzny, osób takich najbliższych twojemu otoczeniu, które również mogą próbować podkopać twoje działania.
No ale niestety najczęściej jednak jesteśmy to my sami. Czyli ten wewnętrzny sabotażysta zdecydowanie przoduje i najczęściej mamy z nim do czynienia i to my sami potrzebujemy sobie z nim poradzić.
No, dokładnie.
I teraz jak to zrobić, od czego zacząć?
Mhm. Ja myślę, że przede wszystkim trzeba go zidentyfikować, tak? W jakich sytuacjach on się pojawia, kiedy on zaczyna do nas mówić, w jaki sposób on zaczyna do nas mówić.
Mhm.
Przygotować się na to, czyli w momencie, w danej sytuacji, kiedy na przykład nie będzie ci się chciało czegoś zrobić, albo będziesz chciała coś odłożyć na później i nagle będziesz generowała w swojej głowie jakieś tam wymówki, to tymi wymówkami właśnie może trochę dyrygować twój wewnętrzny sabotażysta, tak? I podsuwać ci. A to można to zrobić jeszcze jutro, możesz iść na trening, a to śniadanie czy tam kolację zrobisz sobie później, to może poczekać, tak?
Mhm.
Ty nie musisz tego robić już teraz.
Mhm. Mhm.
I on trochę, no właśnie takim sposobem zaczyna do ciebie mówić. Ważny jest taki moment, żebyś złapała tej uważności tego, okej, to być może jest ta osoba, bo ty na początku możesz nie wiedzieć, tak?
Mhm.
Możesz sobie myśleć, że to są tylko wymówki, no nie?
Mhm. I właśnie te wymówki, może, znaczy nawet jeśli tak pomyślisz, nie?
Ale jednak nie? Tak.
No to okej, to po prostu spisz te wymówki.
Dokładnie, bo to jest znowu już pierwszy krok do tego, żeby zacząć pracę w tym obszarze. Oprócz tego, że zaczniesz je spisywać, to właśnie zwróć uwagę na ton tego głosu, konkretne słowa, tak? Jakich argumentów ten sabotażysta używa i spisuje, bo czasem może być tak, że on wygra tak?
Mhm.
I ty zrezygnujesz z danej czynności typu pójścia na spacer czy pobiegać, a może być tak, że on czasem przegra, tak? Bo ty powiesz nie, że okej, dobra, co ja sobie tam pomyślałam, idę, nie? Zakładam buty, po prostu wychodzę i tyle.
I nawet już w pracy z wewnętrznym sabotażystą takie sytuacje mogą się zdarzyć, bo to jest znowu proces, znowu praca i zawsze ten proces, praca ma i mini sukcesy, i takie, no nie chcę powiedzieć porażki, tylko po prostu w momencie, kiedy mamy słabszy, gorszy dzień, może nam się po prostu nie udać rozpoznać tego wewnętrznego sabotażysty, czy z nim dyskutować.
Mhm. Porażki, wiem o co chodzi, no. Mhm.
No i to jest normalny proces, nie?
No bo tego też się trzeba nauczyć, no nie?
Tak.
Że to nie zawsze nam wyjdzie. Czasem możemy zacząć w ogóle od identyfikacji go, ale już nawiązanie dialogu będzie znacznie trudniejsze dla nas, tak? To będzie taki na początku moment nie do przeskoczenia, więc dajmy sobie czas na to, żeby go doświadczyć i spróbować, tak? Bo to jest coś nowego. To jest takie wyjście trochę ze swojej strefy komfortu, poznanie siebie, no bo skoro do tej pory tego nie robiłaś, no to też za bardzo nie wiesz, jak się za to wszystko zabrać. Może ci się to wydawać dziwne, to co robisz, tak?
Zabrać.
Bo ty zaczynasz trochę rozmawiać sama ze sobą, no nie?
No.
<laughs> No, ale tak to wygląda.
<laughs> No dobra, i ważne jest to, żeby dokładnie zapisywać to, co on do Ciebie mówi. Czyli nie możesz napisać tym razem wewnętrzny sabotażysta powiedział, że mam nie iść, bo nie wiem, muszę przygotować coś w kuchni. Tylko dokładnie tak, jak on do Ciebie mówi, dokładnie tymi samymi słowami. Zapisz to po prostu w jakimś zeszycie i zbieraj te argumenty, po to, żeby za chwilkę móc nad nimi pracować.
Mhm. Tym bardziej, że jeśli ten sabotażysta cię zna i wielokrotnie jakaś sytuacja się powtarza, tak? Czyli na przykład, no nie wiem, po pracy jesteś zmęczona i te zmęczenie dopada cię, nie wiem, 3 razy w tygodniu, to on te 3 razy w tygodniu będzie próbował w ten sam sposób używać podobnych argumentów, tak? O takim samym natężeniu. Nie? Że te sytuacje się będą powielać.
No i jeśli już to mamy spisane te argumenty wewnętrznego sabotażysty, to możemy się im przyjrzeć. Możemy zobaczyć, co mają w sobie wspólnego, możemy spróbować znaleźć jakiś wspólny mianownik i możemy też stwierdzić, zastanowić się, jakimi wartościami próbuje operować wewnętrzny sabotażysta. I może wyjaśnijmy teraz, co to są te wartości.
Tak. Okej. My możemy mieć różne wartości. Może podam konkretne przykłady. Dla mnie wartością może być miłość, może być rodzina. Dla ciebie większą wartością może być zdrowie, może być wolność, niezależność. Czyli to są takie aspekty, którymi na co dzień kierujemy się w naszym życiu.
I teraz jeśli dla mnie ważna jest rodzina, to moje działanie, które będę podejmować, czy nawet cele, które będę chciała osiągnąć, to zawsze gdzieś ta rodzina będzie na piedestale u mnie, tak? I nawet jeśli...
Nawet jeśli będziesz podejmować jakieś działania, to one będą nakierowane na tą rodzinę, tak żeby rodzina miała dobrze.
Tak, dokładnie.
Ja będę trochę na drugim miejscu, bo ta rodzina jest najważniejsza dla mnie.
Tak, nawet jeśli ten cel będzie też dla mnie ważny, tak?
Tak. Mhm.
To jednak ta rodzina będzie miała ogromne znaczenie. I tak na dobrą sprawę, no przez to, że mamy różne wartości, to też ten wewnętrzny sabotażysta może się do nich odwoływać w konkretny sposób.
Jak to wygląda w praktyce w takim razie? Jeśli on się kieruje tymi wartościami, przede wszystkim może jeszcze zanim to powiemy, to ile ja mogę mieć wartości? No bo dla mnie jest wartością przyjaźń, miłość, rodzina, zdrowie, niezależność, przyjemność, wiesz, no jest tego dużo, ale tak naprawdę warto,
Mhm. Ale mamy zawsze kilka takich bardziej głównych, tak?
no właśnie,
Czyli z tych wszystkich wartości trzeba wyciągnąć te najważniejsze trochę i takie ułożyć w jakiejś skali, tak?
warto te wszystkie wartości znaleźć sobie. W internecie są listy wartości, żeby było Ci łatwiej.
Mhm.
Z tych wszystkich wartości zaznaczasz sobie 10 takich najważniejszych dla siebie, a potem z tych 10 wybierasz 3, które są najważniejsze.
Główne.
Potem możesz wybrać też jedną, ale skupmy się na tych trzech takich najważniejszych, bo na tych najważniejszych wartościach będzie bazował Twój wewnętrzny sabotażysta najprawdopodobniej. I jak to może wyglądać w praktyce? Podam pierwszy przykład.
Mhm.
Zaplanowałaś, że pójdziesz pobiegać, a wiesz, że Twoją wartością nadrzędną jest rodzina. I mąż obiecał, że zajmie się dziećmi, widzisz oczywiście, że się świetnie bawią, czyli wszystko jest tu okej, nic się nikomu nie dzieje. No ale Twój wewnętrzny sabotażysta, posługując się Twoją wartością, czyli tą rodziną, namawia Cię, żebyś zamiast spędzać czas na bieganiu, dołączyła do rodziny, bo przecież czas z nią spędzony jest najważniejszy i jest też ważniejszy niż Twoje własne dobro. No i co Ty robisz?
No, rezygnujesz. Po prostu, no bo są dwie możliwe drogi, czyli albo rezygnujesz z treningu i twój sabotażysta wygrywa, albo identyfikując go i wiedząc, że być może on tak zadziała, to ty jesteś na to przygotowana i podejmujesz świadomą decyzję, ok, zaczynasz z nim rozmawiać, możesz sobie go nazwać, mój sabotażysto, powiedzmy mówisz do niego, ok, rodzina jest dla mnie super ważna, ja ich bardzo kocham, ale aktywność pomoże mi w tym i w tym i doprowadzi mnie do mojego celu, więc wychodzę.
Najprawdopodobniej rezygnujesz, no. Też warto, żebyś Ty się odnosiła do tej wartości, czyli on operuje wartością, no przecież nie pójdziesz chyba teraz biegać na pół godziny, bo mogłabyś ten czas spędzić z dziećmi i z mężem, Ale Ty możesz też mu powiedzieć, że przecież przez to, że ja pójdę pobiegać, przez to, że dbam o to, żeby mieć tą aktywność fizyczną, to jestem milsza dla rodziny, jestem bardziej odprężona, być może dłużej będę żyć, będę zdrowsza, może będę mogła schudnąć.
Mhm. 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 Tak. Czyli możesz się odwołać w tym momencie do twojej drugiej wartości, którą może być też zdrowie, nie?
Tak, możesz się odwołać do innej wartości, ale tak naprawdę to też może być odwołanie do tej rodziny, do tej wartości, która już była, tej samej, nie?
Czyli tak to połączyć trochę. Mhm.
Także też operuj na wartościach po prostu. Podsumujmy to, te kroki, które należy zrobić.
Mhm. No czyli raz jeszcze, rozpoznać tego sabotażystę i wypisać wszystko to, co on mówi do nas, w jaki sposób on to mówi.
Mhm.
Znaleźć wspólny mianownik, tą wspólną część, czyli tu odniesienie do wartości, o których przed sekundą powiedziałyśmy. No i ewentualna rozmowa, tak, żebyś miała gotowego asa wyciągniętego z rękawa, że w momencie, kiedy ok, jest sabotażysta, ja działam i robię tak i tak.
Mhm. Mhm.
Mówię do niego w ten i w ten sposób, czyli trochę mając ten dialog jego spisany, możesz też się przygotować i swój dialog również spisać z nim, no nie?
Tak. Mhm. Mhm.
I to mamy nadzieję, że Ci pomoże. Ale pamiętaj o tym, że to jest też długa droga i nie zawsze to pójdzie po Twojej myśli.
Jeżeli...
Czasem może zdarzyć się wpadka i ten wewnętrzny sabotażysta wygra. Ale nie ma co się podobać, nie?
Ale im rzadziej będzie wygrywał, tym będzie Ci łatwiej z nim pracować. No i tak sobie pomyślałam, jak mówiłaś o tym dialogu, jak mówiłaś, mój wewnętrzny sabotażysto, może nie pamiętam już dokładnie co, ale zwróciłaś się do niego po prostu po imieniu, wewnętrzny sabotażysta, imieniu i nazwisku, ale mogłabyś też sobie znaleźć jakieś imię dla niego, żeby było Ci łatwiej z nim rozmawiać, nie?
Mhm. No. No.
Jakie to mogło być imię?
No nie wiem.
Na przykład.
Nie ma co się rozwodzić, myślę, <laughs> bo może być śmiesznie, nie?
Nie? Ale może masz jakieś w zanadrzu, możesz nam podpowiedzieć w komentarzu.
No. O, dokładnie.
<laughs> Jak może mieć na imię Twój wewnętrzny sabotażysta?
<laughs> Jakbyś tak <laughs>
No dobrze, będzie nam przemiło, jeśli skomentujesz, podlajkujesz albo udostępnisz, zaprosisz, tak, wykonasz jakieś działanie związane z naszym podcastem.
udostępnisz, zaprosisz, tak?
My też chętnie odpowiadamy na wiadomości mailowe, jeśli chcesz o coś dopytać, to śmiało. No a dzisiaj zostawiamy Cię z tym tematem. Pracuj, pracuj, pracuj.
<laughs> Dziękujemy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.